Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na kolejnym poranku z kryptowalutami. Mamy oczywiście nowy tydzień, garść informacji dzisiaj dla Was przygotowałem, może nie taką garść, może z dwie garści nawet. Sporo tego tutaj się uzbierało, nie ma to tamto. Widzę, że jest ktoś z Majorki, także bardzo, bardzo dobra informacja. Dlaczego? Bo zbliża nam się nieuchronnie setne wydanie poranku z krypto. Już trzeci miesiąc, tak mi się wydaje, lecę z Wami tutaj codziennie rano od poniedziałku do piątku z tymi porankami z krypto. No i chcę dla Was przygotować z tej okazji jakiś fajny konkurs. Natomiast ten konkurs chciałbym, żeby nie był kolejnym konkursem typu zostaw komentarz i lajka, co oczywiście polecam zawsze zostawiać, i komentarz jakiś taktyczny, tak jak czasem to piszecie, i lajka. Natomiast chcę, żebyście może zrobili jakieś fajne zdjęcie, fajne ujęcie tego, jak te poranki krypto oglądacie. Widziałem tam, dostałem kiedyś dwa zdjęcia właśnie, jak ktoś na plaży miał laptopa i oglądał poranek z krypto i z chęcią bym zobaczył jakieś właśnie takie miejscówki, fajne takie pokazanie, gdzie te kryptowaluty, gdzie ten kanał dociera tak naprawdę na świat. Także jeżeli macie jakieś takie fajne zdjęcia swoje zrobione w tym temacie, nie musicie być oczywiście widoczni, może być jakaś tam fajna miejscówka, ale jak chcecie się pokazać, to nie ma oczywiście problemu. Ja, jeżeli zwycięzca oczywiście się zgodzi, no to chciałbym takie zdjęcie gdzieś tam opublikować potem, czy to na Twitterze, czy na YouTubie tutaj pokazać. No jeżeli jednak stwierdzi zwycięzca, że nie chce za bardzo, no to nie ma problemu. Natomiast będzie to oczywiście moja subiektywna tutaj opinia, jeżeli chodzi o zwycięzcę. Także coś takiego przygotuję. Jakiś ładny opis, mam nadzieję, że przygotuję jutro na poranek z krypto, wrzucę na Twittera, no i będziecie do mnie na maila po prostu takie informacje wrzucać. Jeżeli oczywiście ktoś jest chętny. Nagrody też tutaj jakieś skombinuję fajne, więc myślę, że będzie o co grać. Po jednym ETH dla wszystkich masz full na live. <laughs> No, to by na pewno się tutaj sporo osób zebrało. Dobra, przechodźmy oczywiście do informacji. Pierwszy memik na początku. SEC Tak działa z każdym ETF-em na Bitcoinie, z każdą aplikacją ETF-ową na Bitcoinie. Oczywiście szarpie ich za koszulkę i mówi ho, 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 hola, hola, jeszcze nie możemy tego wdrożyć. A mam tutaj informację właśnie związaną z ETF-em. VanEck dalej nie rezygnują ze składania wniosków dotyczących właśnie ETF-ów do SEC-u amerykańskiego. No i znowu próbują tutaj kolejny raz złożyć ten wniosek. SEC, jak wiecie doskonale z moich poranków, przekłada cały czas terminy wdrożenia tych ETF-ów. Mówi, że potrzebują więcej czasu, że muszą się zastanowić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, kiedy ten pierwszy taki duży, głośny ETF zostanie wprowadzony. Chcę Wam tylko tutaj oczywiście powiedzieć, żebyście uważali na tych skamerów na Twitterze, na Telegramie, na Discordzie. Teraz jakiś gościu podszywa się oczywiście pode mnie. Ma prawie taki nick jak ja, tylko na końcu ma kreskę na dole dodaną. No i pisze do Was jakieś wiadomości o inwestycjach. Ja powtarzam to jeszcze raz, do nikogo z Was z czymś takim tutaj nie wyskoczę, żebyście mi tutaj przesyłali jakieś pieniądze, inwestowałbym i to jeszcze jakieś takie dziwne sumy i procenty, nie? Także oczywiście na to wszystko uważajcie i zgłaszajcie po prostu takie profile. <clears throat> Przechodząc do CoinGecko, odświeżę jak zawsze, 34 tysiące za Bitcoina, tutaj bez zmian, cały czas konsolidacja, 250 Ethereum, 330 Binance Coin. Binance Coin, mówiłem Wam, że zaraz ruszy. Dlaczego? No bo oczywiście palenie tokenów za kilka dni ma nastąpić, więc zawsze przed tym paleniem tokenów oczywiście rusza się Binance Coin, więc teraz też możemy zobaczyć jakieś większe podbicie na Binance Coinie i później jakiś delikatny spadek po spaleniu tokenów. Najlepiej Telcoin, Synthetix Network, OKB, EOS, Ecomi. Najgorzej Stacks, Cosmos i Decentraland. Kamil chyba zadowolony z wejścia w Lunę. Dlaczego tak sądzisz? Coś tam się dzieje na tej Lunie? <clears throat> Luna 8,25. No kupowałem tam po te niecałe 4 dolary jakoś tak, więc 100% do przodu. Także oczywiście no pozytywnie w tym temacie. Cześć, dawno mnie nie było. Cześć Jerzy, cześć, witam wszystkich. Wykres Bitcoina, totalna nuda, konsolidacja, już ósmy tydzień konsolidacji, lecimy, więc tutaj nic szczególnego się nie dzieje. Przypomina mi to trochę sytuację z tutaj, stąd, z sierpnia, września, nawet chyba sierpień, kiedy się zaczęło? No pod koniec lipca, aż trwało to do listopada, czyli 3 miesiące przeszło. Trwała też tutaj taka konsolidacja <clears throat> na poziomie 6000 dolarów. Nic tutaj kompletnie się nie działo. Konsola, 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 konsola. I teraz to wygląda bardzo podobnie tutaj. I zobaczymy skąd, w którą stronę wybijemy. Czy gram w Axie? Nie, nie gram w Axie.
Form powraca na dobry kurs, no to bardzo się cieszę. Dominacja też tutaj nic szczególnego, trochę pieniędzy wróciło do Bitcoina, 46%. Przejdźmy dalej, bo informacja jest z Paragwaju bardzo ciekawa. To już widzieliśmy chyba z 2 dni temu, 9 lipca ten post, ten pan jeszcze wrzucał tutaj kilka takich informacji. Paragwajski kongresmen, właśnie tutaj ten pan Carlitos Rejala i senator drugi planują przedstawić kongresowi w środę, czyli dosłownie za 2 dni, ustawę dotyczącą bitcoina. Obaj ci panowie podkreślają pilną potrzebę stworzenia przez pracodawców spójnej strategii dotyczącej aktywów cyfrowych dla ich kraju. Jestem tutaj, aby zjednoczyć Paragwaj. Także ten Paragwaj może być kolejnym miejscem po Salwadorze, gdzie bitcoin zostanie oficjalnie wprowadzony jako środek płatniczy. Ustawa już za 2 dni ma zostać przedstawiona. Jeżeli to pójdzie w takim tempie jak w Salwadorze, gdzie dosłownie w ciągu tygodnia sprawa się zamknęła od pokazania ustawy do klepnięcia tematu, no to będę bardzo zadowolony. Na pewno w takich krajach dzieją się rzeczy szybciej niż w krajach Unii Europejskiej czy Stanach Zjednoczonych. Chociaż nasze głosowania nocne w Polsce też są niczego sobie, nie? Czy będzie jeszcze można kupić Synapse Network na Community Sale? Będzie jeszcze jedna sprzedaż z tego co pamiętam, chłopaki mówili, ale daty nie znam, także trzeba śledzić ich Twittera. Dalej przejdźmy. Rekordowa ilość adresów, na których jest ponad 100 tysięcy bitcoinów. Informuje nas tutaj bithub.pl. Oczywiście przybliżona wartość, no to jest, <laughs> widzimy tutaj ile te pieniądze są warte. Jednocześnie oprócz zwiększenia ilości adresów, na których jest ponad 100 tysięcy bitcoinów, znacznie zmniejszyła się liczba portfeli zawierających od 10 do 100 tysięcy bitcoinów. Więc albo dokupili i są w tej górnej granicy teraz, albo trochę rozdrobnili się, posprzedawali albo porozdzielali na mniejsze portfele. No, ktoś tutaj akumuluje, jak widać. Przykładem jest tego, że wieloryby kupiły w tym tygodniu bitcoin o wartości 2,2 miliarda dolarów. Także naprawdę potężna suma kumulowana znowu przez dużych graczy. A kolejna informacja z dużych parkietów jest to, że firma Lincoln Avenue Capital, ona się zajmuje głównie tutaj sprawami nieruchomości, z tego co można było tu przeczytać. Zainwestowali 5% swoich pieniędzy, które posiadają właśnie w bitcoina i kupili oni 1000 bitków po średniej cenie 33 500 dolarów. Także kolejny duży zakup bitcoina przez dużą firmę kolejną. Powiedzieli, że mogą nawet zainwestować do 20% swojego kapitału w bitcoina. Na razie weszli 5%. Może czekają jeszcze na lepszą cenę, także widać, że firm, które są chętne na to, żeby tego bitcoina jeszcze niżej skupić i zakumulować w swoim portfolio, no jest na rynku oczywiście dużo.
<clears throat> 15 sierpnia sprzedaż. O widzicie, to już informacja podana, jeżeli chodzi o sprzedaż tokenów Synapse. TikTok to informacja sprzed paru dni, ale może oczywiście ktoś nie śledził przez weekend tych informacji. TikTok zakazuje influencerom promowania kryptowalut i tutaj nie chodzi tylko o kryptowaluty, ogólnie tutaj usług finansowych zabraniają. Zakaz obejmuje banki, karty kredytowe, pożyczki, wszystko co ma związek z inwestowaniem w kryptowaluty. TikTok znalazł się ostatnio pod ostrzałem za umożliwienie firmom korzystania z wpływowych osób w celu dotarcia do młodszej i mniej świadomej grupy inwestorów. Także to, jak się śmiałem tutaj na kanale z inwestorów z TikToka, TikTokerek inwestujących w Dogecoina i tak dalej, zostało ukrócone. Ktoś zauważył, że po prostu no, dochodziło tutaj do inwestycji przez osoby nieposiadające wiedzy, kompletnie nieposiadające wiedzy, doświadczenia, często za pieniądze gdzieś tam, które dostali od rodziców, inwestowali w Dogecoina, ale oczywiście część, która zdążyła wejść, zarobiła, natomiast taki świeży inwestor niedoświadczony przeważnie nie wychodzi z zyskiem, tylko trzyma, trzyma, no powiedzieli mu, że zaraz będzie milionerem z tych swoich 100 dolarów czy 50 dolarów, które ukradł babci, nie? Także no, ukrócili to. <clears throat> Czy wróci ten temat do TikToka? Myślę, że nie. Jeżeli chodzi o samego TikToka, myślę, że lepiej, żeby tam nie wracał. Facebook wraca z reklamami dotyczącymi kryptowalut, Google również. Natomiast jeżeli chodzi o TikToka, może bezpiecznie, żeby to jednak tak zostało, jak właśnie przedstawili to. Ważne nadchodzące wydarzenia w tym tygodniu. Projekt Unicly, ale to nie jest Unicly, tylko Unicly. Aukcja na SushiSwapie, Hudoi, aukcja tokenów NFT Tysona Fury'ego, to jest bokser. Kawa ruszają ze swoim swap testnetem. Kusama, piąta już będzie aukcja tych miejsc na ich parachainie. Band, druga faza mainnetu będzie wystartowana. NFTB, odpalenie stakingu i palenie tokenów i BNB, kwartalne tokeny, palenie tokenów, to co Wam powiedziałem, że już za kilka dni te palenie tokenów będzie miało miejsce, przez to Binance Coin oczywiście fajnie sobie radzi. Tutaj jest taka informacja z kanału BSC Daily. Śmieszy mnie to troszkę, bo na sieci BSC oczywiście projekty, które są najbardziej wykorzystywane na sieci BSC, na piątym miejscu jest Tron na przykład, a na szóstym jest XRP, a na siódmym ADA, nie? <laughs> Także śmieszna sytuacja, że takie tokeny są na tym chainie gdzieś tam wykorzystywane przez różne bridge i tak dalej. Ja tam jestem za wolnością reklamy, jeżeli ktoś inwestuje w głupie projekty, to jego sprawa. Z jednej strony tak, natomiast jeżeli trafiamy tutaj do młodzieży albo do dzieci już nawet, a wiemy jednak, że głównie te osoby korzystają z tego TikToka, No to może po prostu to jest taki dupochron dla TikToka, wiecie o tym, żeby później ktoś ich nie oskarżył, jakiś tam zlot rodziców, 1000 rodziców dzieci z TikToka, że nasze dzieci wpakowały nasze pieniądze w jakąś inwestycję, która jest promowana na państwa serwisie, no i my teraz składamy wniosek. A wiecie, jak w Stanach Zjednoczonych jest, tam się o wszystko ludzie sądzą i próbują wydostać pieniądze, że tak powiem, z korporacji. No, jak jest takie prawo, to niech tak działają, natomiast po prostu firma sobie myśli, że robi tutaj taki chron swoich pośladków na to, żeby po prostu nikt ich nie oskarżył. Michael Saylor informuje nas, że jakbyśmy tutaj, że wartość ARS tokena, znaczy tokena pieniędzy argentyńskich do dolara, spadek ten jest z 15 do 174, znaczy spadek wartości, więc jeżeli byśmy zainwestowali 100 dolarów w ARS walutę, to warta by była ona teraz 8,6 dolara. Jeżeli te same pieniądze zainwestowalibyśmy w bitcoina, no to mielibyśmy ponad 5000 dolarów w przeciągu oczywiście 5 lat, więc widać, jaka jest stabilna ta waluta. Chodzi o to, że członek tutaj argentyńskiego kongresu mówi, że powinni pozwolić wypłacać właśnie wypłaty swoim pracownikom w bitcoinie, po to oczywiście, żeby nie bać się tutaj inflacji, jak jest napisane. Czy jest to dobry pomysł? Ciężko powiedzieć. No, patrząc na ten spadek wartości tej waluty, to nawet spadki na cenie bitcoina są mniejsze lub mniej trwałe, mniej bolesne w dłuższej perspektywie czasu, jeżeli tu patrzymy na przykład na 5 lat. Natomiast jeżeli ktoś dzisiaj odebrał wypłatę tam 19 maja, nie? Czy tam którego był ten spadek, tutaj odbiera wypłatę 10 maja, jest bogacz, ma tam powiedzmy 1000 dolarów i przychodzi nagle nam <laughs> 17 maja i gościu już ma 50% swojej wypłaty, a musi zapłacić rachunki, zabrać dzieciaki, nie wiem, tam na mecz jakiś i tak dalej, no to myślę, że tutaj może być problem, nie? <clears throat> Dalej, Iron Finance, tak, wraca temat oczywiście na rynek, ponieważ dzisiaj o godzinie, gdzie to jest? Pierwsza PM czasu UTC, czyli 15 w Polsce, na Polygon Network oczywiście wypuszczają nowy token. Teraz to już nie będzie Titan, teraz to będzie token ICE, to jest taka druga wersja Titana. 10 miliardów tokenów ICE będzie i będzie można je tutaj farmić w różnych pulach do USDC, do USDT i do DAI, plus jeszcze jakieś inne tam będą pule do farmienia. Nie wiem, zobaczymy, jak temat się rozwinie. Zainteresuję się, jeżeli będę miał chwilę dzisiaj po południu, chociaż sporo zajęć mnie dzisiaj czeka. Więc tak informacyjnie tylko mówię, że tutaj na Iron Finance znowu się coś będzie oczywiście działo. Krótka informacja z rynku NFT. Sotheby's sprzedaje diament za 12, może nie NFT, bo to jest prawdziwy diament, który został sprzedany za 12 milionów dolarów i firma ta przyjmuje płatności w Bitcoinie i Ethereum. Niestety nie wiemy, w jakiej formie ta płatność została przyjęta, natomiast wiemy, że zapłacona ona została w kryptowalucie. Jest to jedna <clears throat> z największych transakcji tego typu właśnie w historii rynku kryptowalut. 12 milionów dolarów za diamencik.
Taki tam prezent dla żony na urodziny. Oczywiście wczorajszy mecz, Włosi wygrali w finale w karnych 4-2, z tego co pamiętam. No, po ich reakcji pomeczowej to myślę, że jednak dobrze, że tak się stało, te ściąganie medali i tak dalej, no to nie było zbyt godne zachowanie jak na taką drużynę. A Chiellini, czyli oczywiście włoski piłkarz, wyemitował swoje tokeny NFT. Jak sobie wejdziemy na tą stronę, nie wiem, czy nas przekieruje bezpośrednio do tej aukcji, czy nie, bo ja patrzyłem, że one gdzieś były dostępne, no ale Chiellini wystartował tu z swoją kolekcją tokenów NFT i z racji tego będzie można spotkanie online z nim, otrzymanie jednej z jego koszulek, które nosi na Euro 2020. Do tego dochodzi para butów piłkarskich sygnowanych przez tego znanego sportowca i podpisanie przez niego jego własnego zdjęcia oczywiście. Także no, jeszcze w loteriach można wygrać dwa bilety na mecz Juventusu i reprezentacji Włoch. Także oczywiście sport też wchodzi w rynek NFT. Jaka była największa transakcja? Tutaj było napisane o tym, o jak to się nazywa, o Banksy, o tym artyście, ale nie pamiętam, jaka tam kwota poszła. Nie wiem, czy coś nie 65 milionów, 60 milionów, jakoś tak, nie? Ulubiony piłkarz Kwaśniewskiego, Chiellini, <laughs> Kielonek. <laughs> Dobra. Japoński odpowiednik KNF-u chce regulować rynek DeFi. Tutaj na razie wypuścili pewien raport i mówią, że trzeba prowadzić dyskusję odnośnie szybko rozwijającego się rynku kryptowalutowego. Nie chcą zostać w temacie tylko tego, że jest Bitcoin, Ethereum i można tym płacić, ale rynek DeFi, czyli tutaj pożyczki i wszystkie kwestie związane tutaj z zarabianiem takim pasywnym, chcą to jakoś regulować, chcą podjąć temat, w ogóle taki temat chcą podjąć i rozmawiać o tym. Także widać, i Korea, i Japonia bardzo szybko próbują iść z trendem i rozmawiać na te tematy, no bo widzą, że po prostu to jest na rynku i to z nami zapewne zostanie. 3-2? No możliwe. Informacja z wczoraj jeszcze, wrzuciłem Wam dwa filmy na weekend. Jeden to jest Alpaca Finance, farmienie z dźwignią. Fajny sposób, aczkolwiek teraz troszkę siła tego protokołu opadła, to znaczy nie można na tym zarobić aż tyle jak wcześniej. I drugi film, chyba coś ciekawszego. Szkoda, że tylko 2000 wyświetleń od wczoraj, bo myślę, że temat jest naprawdę ciekawy. Farmienie tokenów na blockchainie KuCoina. Na giełdzie, giełda KuCoin wypuściła już jakiś czas temu swój blockchain i od kilku dni to wszystko działa, pojawiają się nowe platformy i można na tym farmić. Pokazałem Wam na tym materiale dwa z trzech projektów chyba, które, czy trzy z czterech projektów, które na ten moment działają, więc to jest ultra świeżynka, także jeżeli ktoś jeszcze nie ogląda filmu, wbijcie łapę, zostawcie po obejrzeniu materiału. W ogóle starajcie się, jeżeli możecie, macie na to czas, oglądać te materiały od początku do końca, łapkę gdzieś na koniec zostawiać, bo to YouTube oczywiście lepiej traktuje, że ten materiał był dla Was ciekawy, obejrzeliście go całego i później jeszcze zostawiliście łapkę, nie? Także Tyle z mojej strony. Czy robiłeś kiedyś zakupy na giełdzie KuCoin? Co sądzisz o tej giełdzie? No robiłem, chociażby na wczorajszym filmiku, ale kiedyś tam AMPL kupowałem, sprzedawałem kilkukrotnie, robiłem transakcje na KuCoinie, więc jak najbardziej korzystałem z tej giełdy. Seba. Kamilu, może ty mi pomożesz? Dodałem swoje tokeny na farmę Alpaka. Po dodaniu pozycji w podsumowaniu pokazuje mi wartość kapitału bez fee o 70 coinów mniej. Nie rozumiem troszkę, jak mniej tokenów. Gdzie trzymam Formation? No na MetaMasku. Słyszałeś może, kiedy airdrop tokena Nebula na Terra Lunie ma się odbyć? Nie słyszałem, że w ogóle jakiś airdrop tych tokenów jest. Także nie znam tematu niestety. <clears throat> Niedawno każdy się cieszył, że Niemcy mogą z funduszami wchodzić w krypto, a teraz mamy rejestrowane w urzędzie ledgery i tak dalej. Transakcje od 1000 euro meldowane. Zakaz posiadania XEM i Zcash. Ta informacja DAS za DAZI jest z Niemiec, bo ja coś słyszałem o tym przez weekend, ale tak jak mówię, weekend byłem poza domem raczej, więc nie wchodziłem w temat, jakbyś mógł coś tutaj więcej powiedzieć. Token KuCoin ładnie rośnie, powtórzy sukces BNB. Dlatego wam mówię, że się zainteresujcie tematem, on będzie teraz rósł wraz z ilością nowych farm. Dlaczego? Bo token KuCoin jest potrzebny do tego, aby wykonywać transakcje, opłaty transakcyjne na tej sieci. Proste, jak 2 plus 2. Jak ktoś tego nie rozumie, to proszę się cofnąć do podstawówki. Nie mówię, że to jest porada finansowa i żeby go kupować masowo, natomiast jeżeli rozwiną się farmy na KuCoin sieci, to ten token też po prostu podrośnie. No, wraz z odpaleniem tej sieci, zobaczcie nagle, z 7 dolarów wystrzał na 14,70, nie? <clears throat> Co to znaczy wysłać USDT po Tronie? Skąd, dokąd, jak to się robi, tak w jednym zdaniu. Jeżeli masz portfel typu TronLink, który ja tutaj mam w górnej części mojej przeglądarki i masz tam po prostu USDT zdeponowane, on służy do wysyłania transakcji tylko po sieci Tron. Jeżeli jakaś giełda obsługuje wpłaty po sieci Tron, tam będziesz miał napisane TRC20, to najlepiej wysłać po tej sieci, ponieważ zapłacisz tam dosłownie centy za transakcję i transfer dojdzie bardzo szybko. Na giełdach, jak odbierasz czy wysyłasz te transfery, masz po prostu tam przeważnie napisane, po jakiej sieci chcesz wysłać. Czy tam chcesz wysłać po sieci BEP20, TRC20, Ethereum i tak dalej, nie? Przepraszam. Słyszałeś o Hero od Roberta Gryna i jego metaskanerze? Słyszałem, jeszcze rozmawiałem z pewną osobą z jednego projektu o tym temacie wczoraj i no temat jest dla mnie dość mocno podejrzany, nie? Także ja bym uważał.
Total supply pokazuje mi 70 coinów mniej niż dodałem do pozycji, a może zmieniła się proporcja w tej twojej wartości. Zobacz, czy sumarycznie w dolarach masz tyle samo, chyba że nagle ten token jeden spadł bardzo mocno, no to mogło dojść do sytuacji tak zwanej impermanent loss, o której wspominałem. Czy stejkuję Lunę na Terra Station? Nie, dalej tego nie wrzuciłem nigdzie. Jeśli dodałeś na dźwigni, to będzie się zmieniać w zależności od pozycji. No dokładnie, nie? Czy tokeny CRO też dobrze wyglądają tak jak KCS w perspektywie czasu? No CRO dla mnie to wyglądało z innych powodów bardzo dobrze. I własny blockchain, i te potężne współpracę z Formułą 1, z UFC i tak dalej. Trochę CRO ostatnio odbił, ale to nie jest jeszcze taka moc, jaką powinien według mnie mieć, nie? I taka cena. Gdzie kupić tego KuCoina? No na giełdzie KuCoin. Kamil, wiesz, po ile procent będzie uwalniane tokenów na vestingu z SNP? Tam zmienili podejście do vestingu chłopaki i co blok będą uwalniane tokeny. Nie co na przykład co tydzień, co miesiąc, tylko co blok. Jakaś mała cząstka tokena będzie uwalniana. Jak przenieść formation z KuCoina na MetaMaska? No, wszystko pokazałem na tym wczorajszym filmie. Wszystko pokazałem na tym wczorajszym filmie, także polecam sobie obejrzeć. Musicie dodać sieć KuCoinową do MetaMaska, robicie tutaj kliknięciem na stronie chainlist.org. Później normalnie kupujecie sobie na stronie KuCoinowym tokeny KCS, dajecie, jak ja tutaj pokazałem, transfer, wybieracie sieć KCC, to jest ta sieć KuCoinowa i na swój adres MetaMaskowy wysyłacie tokeny. Wszystko macie w tym wczorajszym materiale pokazane. Teraz wszędzie będą gadać, że ten Hero w Polsce to zawsze spamują, jak z Escape w każdym kanale to było samo kilka miesięcy. No tak, tak. Kamil Atom też startuje ze swoimi rozwiązaniami, ale BNB i KCS, więc warto się zainteresować. No to może to będzie kolejny temat, który się podejmę na kanale i też ten temat zbadam. Co myślę o zakupie Bobcata i kopaniu HNT? Kurde, troszkę czarna magia, nie wiem, co to jest. Tak, Kasprian, ja o tym wiem, ja o tym doskonale wiem, nawet dostałem, tak jak już kiedyś mówiłem, od jednego tutaj z widzów, gotowy tutorial, jak to zrobić, tylko po prostu jakoś no nie miałem jeszcze motywacji do tego, żeby to wyklikać. Także mam tutorial dodany w zakładkach gdzieś, żeby to wyklikać. Ciekaw jestem, ile ludzi z aktualnie oglądających uważa, że Binance jest w stanie upaść. Tu moja propozycja, mógłbyś zrobić ankietę? Ja coś nie umiem w te ankiety na YouTubie podczas live'ów. Wiem, że jakoś to się da robić. Nawet googlowałem ten temat ostatnio, ale jakoś nie umiem. Na karcie społeczności będę mógł zrobić albo na Twitterze. No to pykniemy na Twitterze teraz. Zobaczymy, co odpowiecie. Tweet.
Czy sądzisz, że nagonka, która jest teraz robiona na giełdę Binance, może spowodować jej upadek w przeciągu, nie wiem, 3-12 miesięcy? I zobaczymy, co macie do powiedzenia w tym temacie. Poll. Tak. Nie. Jest to prawdopodobne. Pyk. <clears throat> Czy będę na kryptostoku? Nie, nie będę na kryptostoku. Lipiec mam zawalony różnymi kwestiami, więc nie. <clears throat> Kamil, jak teraz najszybciej kupić ETH płacąc fiatami, Shitcoins Club jest out. Czy jest coś działającego na podobnych zasadach? Nigdy nie korzystałem z kantoru, czy one działają, czy też mają problemy? No kantory stacjonarne, Flying Atom i ten kantor na Śląsku, który ja gdzieś tam kiedyś polecałem, jest do niego dostęp przez Discorda w przypiętych wiadomościach na kanale ogólnym. Jak najbardziej działa. Jak najbardziej działa, natomiast jak długo to będzie działać, tego kurde nie wiadomo, nie? Bo są problemy, nie? Atakują z każdej strony. No i się rozpadało na dworze, i się rozpadało. Wiem, że nie czujesz XRP czy Cardano, a które czujesz? <laughs> Ethereum czuję, Ethereum czuję. Także Yeti możesz teraz odpowiedzieć śmiało w ankiecie. 20 kilka głosów na ten moment. Odświeżmy sobie. Tak, 24 głosy, 54% ludzi na razie na nie, 12,5% na tak, 33% na jest to prawdopodobne. Dobrze, że leje jak upał. No, zdecydowanie lepiej. To jest ten kantor na Mickiewicza? No to jest jeden z kantorów, ten Flying Atom, ale oni tam mają prowizję jakoś około 5%, nie? Tylko że KCS na silniku Binance, więc jak coś się stanie giełdzie, to będzie słabo. No oczywiście, to wszystko jest kurde niestety ruletka, nie? Jesteśmy w krypto, musimy zdawać sobie sprawę z problemów, z różnych wałków, które się mogą tutaj zdarzyć. Yeti, jak możesz nie mieć Twittera? Ja proszę Cię o założenie Twittera w trybie natychmiastowym i zagłosowanie. Jak będę chciał wyprać swoje krypto i będę chciał je wyciągnąć z giełdy, jaką apkę na telefon do tego polecasz? Do takiego haniebnego czynu nie mogę Ci polecić żadnej aplikacji, natomiast portfele takie hot wallety na telefon, no to masz Exodus, Coinomi, na przykład Jaxx. Dostałem perma bana, sam nie wiem za co. O kurde, to niedobrze.
Robisz transakcję w kantorze bez KYC, czy kantor może cię oszukać, na przykład nie przyszło żadne krypto i spadła? No raczej im nie zależy na tym, żeby robić ciebie wała, mówię o tych dużych kantorach, więc raczej do takiej sytuacji nie powinno dojść. KYC jest dla nich wymagane i w ogóle spisanie twoich danych, zrobienie chyba skanu dowodu osobistego powyżej 15 tysięcy euro. Jakieś sensowne farmy z BNB, alpaka jakichś kokosów nie daje. No ostatnio na BNB, ostatnio w ogóle na farmach nie siedzę. Wracam do farm, myślę, że za niedługo, ale na razie nie sprawdzałem. Ile głosów wskoczyło? No nagle trochę głosów wskoczyło. Twitter też to odświeża dopiero po jakimś czasie, więc... Według tutorialu na Luna to stworzenie portfela 3 minuty plus danie ludy do walidatora 10 sekund, więc zrób to w końcu. <laughs> Nie obiecuję, że to zrobię dzisiaj, ale w najbliższym czasie no będę musiał. W Mikołajkach Heca Fest. No jest ciepło, jest ciepło. Natomiast no, teraz troszkę pada, więc... Co sądzę o Uniki? Dużo wydarzeń wkrótce, poszła mała pompka, może masz jakieś ciekawe info na ten temat. Ostatnio nie rozmawiałem z Krzyśkiem, więc żadnych nowych informacji nie mam. Także no ciężko, ciężko tutaj wam coś przedstawić. A nawet jakbym miał jakieś takie prywatne, no to też nie za bardzo mógłbym tutaj się podzielić z nimi, no bo zawsze jestem gdzieś proszony o to po prostu, żeby nie mówić. Mogę je zachować dla siebie, natomiast raczej o większości nie mówić. Bobcat to marka koparek ziemi, ktoś cię troluje. <laughs> No, także domyślam się. Dobra, kończymy na dzisiaj. Dziękuję wam serdecznie za to, że byliście. Jutro oczywiście kolejny poranek z krypto. Łapa w górę, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zostawił. Niech deszcz u was też trochę popada, niż to ciepło troszkę zmaleje nam tutaj. Widzimy się jutro. No i tyle. Oglądajcie te materiały, które dodałem w weekend, bo myślę, że są wartościowe. Cześć!